Robert, odbieraj, jest afera.
Wiesz co, jestem teraz w toalecie.
Nie interesują mnie twoje zabawy. Synowi Wagnera skradziono kotka. Masz to załatwić.
No dobra, no jak to chodzi o kotka.
Muszę nacisnąć spłuczkę.
Spłuczkę? Czemu spłuczkę dzisiaj?
Bo tak.
Już, już. To naciskam.
Wagner, gdzie ty jesteś?
Młodemu skradziono kotka!
Ja chcę mojego kotka.
No ale kto mógł zrobić takie świństwo?
To był na pewno Tymek, on mnie prześladuje.
Czy to był kotek typu kici kici?
Tak, dokładnie.
Tymek, Tymoteusz!
<laughs> Mam tego kotka. <laughs> Kici, kici.
Tymek!
Mańka, wynoś się!
Tymek!
Dostaniesz maczugą!
Ja nie będę z sobą walczył, bo będziesz miał siniaczki. Biorę kotka i spinkalam.
Mańka!
I posprzątaj se w pokoju lepiej.
Aaaa!
Proszę, oto wasz kici kici. Jest cały i zdrowy.
Dziękuję. Mańka, dziękuję, jesteś naszym bohaterem.
Mańka Dex, proszę o transfer do mojej realnej toalety. O Boże. Ja to jestem z powrotem.
Teraz się możesz bawić w co chcesz.